Refleksji trochę nad Słowem Bożym, ale także nad czasem szczególnym. Ostatni dzień, ba, ostatnie godziny tego roku. Ja powiem trochę tak jak dziecko matki, która jest z zawodu biologiem. Popatrzcie, moi drodzy, co w tej chwili wszyscy robimy? Siedzimy, słuchamy, patrzymy i oddychamy. Pomyślcie, oddychamy. Wiecie, człowiek oddycha około 20 razy na minutę. To w skali roku daje nam, no pewnie będzie trudno szybko policzyć, ale to znaczy, że rok to jest taka jednostka czasu, kiedy każdy z nas wziął około 10 milionów wdechów. Tyle razy odetchnęliśmy w tym roku. 10 milionów. A serce człowieka, no takiego w średnim wieku, w sile wieku bije około 70 razy na minutę. Jak się człowiek trochę zestarzeje, to mu serce bije troszkę wolniej, 60 razy, a dziecku to nawet 100 razy na minutę. Takie tętno mamy. No to znaczy, że w te 365 dni serce uderzyło nam tak średnio licząc, jak nie robiliśmy jakichś głupot, jak się nie zdenerwowaliśmy, jak gdzieś tam nie biegaliśmy jakichś maratonów, no to tak gdzieś około 35 milionów razy. Tyle razy uderzyło nam serce w tym roku. My codziennie zużywamy około 16 kilo powietrza. Codziennie. To znaczy, że w ciągu roku zużyliśmy tego powietrza ponad 6 ton. Przerobiły nasze płuca. Codziennie jemy tak około, spożywamy 2,5 do 3 kg pokarmu i napoju. Tyle to waży, co w siebie wrzucamy, wlewamy. To znaczy, że w ciągu roku spożyliśmy około 1 tonę. Może troszkę więcej, jak ktoś ma lepszy apetyt. Popatrzcie, mówię o tym, przepraszam, bo może to są takie trochę niesmaczne rzeczy, ale popatrzcie, to uświadamia nam, co to właściwie jest jeden rok. Ile to jest te 365 dni w naszym życiu? To jest 35 milionów uderzeń serca. To jest ponad 10 milionów oddechów. To jest tona co najmniej przerobionego pokarmu i napoju. To jest nasze życie. Otrzymaliśmy ten czas, który się kończy z Bożej łaski, tak jak dzisiaj w Ewangelii było. Z Jego pełności wszyscy otrzymaliśmy łaskę po łasce. Nie tylko każdy miesiąc, nie tylko każdy tydzień, nie tylko każdy dzień, godzina, minuta i sekunda. 8760 godzin ma jeden rok. Nie tylko ten rok.
Nie tylko to, co zjedliśmy i wypiliśmy i powietrze, które przeszło przez nasze płuca. I prawdopodobnie nawet niczego z tego konkretnie nie pamiętamy, ani konkretnej godziny, ani konkretnego oddechu, ani kolejnego łyku czy kęsa. Pamiętamy chwilę. Tak, to jest właśnie ciekawe, że chociaż tyle tych oddechów, uderzeń serc, tyle tych przełknięć, wdechów, wydechów, w gruncie rzeczy to, co najważniejsze w życiu w ciągu całego roku, to jest chwila. My żyjemy chwilami. Łaska Boża, którą otrzymaliśmy z Jego pełności, łaska po łasce, to są chwile. I my dzisiaj przychodzimy Panu Bogu podziękować za jedzenie, za picie, za oddech, za uderzenie serca, za 8760 godzin, za 365 dni. Ale przede wszystkim przychodzimy podziękować za chwilę. Te wszystkie chwile piękne, wzruszające, radosne, które były naszym udziałem w tym roku. I za chwile smutne. I też mamy takie chwile pewnie, z powodu których czerwieni się nasze lico, wstydzimy się ich, przychodzimy za nie przeprosić. Bo tak naprawdę liczą się tylko chwile. Wyjdziemy z kościoła i już nikt nie będzie pamiętał, tylko że tych oddechów strasznie dużo. Mniej więcej tylu, ilu obywateli ma nasz kraj. A tyle uderzeń serca, oddechów 1/3 tego. Ale będziemy wspominać chwilę. Dziś jest taki dzień, żebyśmy pamiętali o chwilach. I żebyśmy, patrząc przed siebie w nowy rok, który nadchodzi, właściwie już skrada się, już tam gdzieś czai się przy naszych drzwiach, chociaż jeszcze nie ośmiela się zapukać, zrobi to dopiero za parę godzin, to w gruncie rzeczy prosimy Pana Boga o kolejne tysiące i miliony uderzeń serc i oddechów, ale przede wszystkim o to, żebyśmy mieli jak najwięcej, jak najpiękniejszych chwil. Żebyśmy każdą taką chwilę, jak kroplę łaski, którą otrzymujemy z Jego pełni, potrafili jak najpiękniej przeżyć. Żebyśmy żyli chwilą, tą chwilą, którą teraz w tym momencie daje nam Pan. To jest największy i najwspanialszy podarunek, za który dziś dziękujemy i w obliczu którego prosimy o jeszcze, o jak najwięcej, jak najpiękniejszych, jak najlepszych chwil. Amen.